W poniższym filmie przedstawimy realizację jednoetapowego wydania towaru z magazynu z wykorzystaniem programu E R P Optima oraz Futuriti W M S. Zapraszamy! Dokument wydania magazynowego, który został utworzony w E R P Optima w statusie Bufor, zostaje synchronizowany do systemu magazynowego Futuriti W M S. Synchronizowany dokument wydania zewnętrznego pojawia się do realizacji w sekcji wydań magazynowych. Na dokumencie mamy informację, skąd ma zostać zabrany towar, w tym przypadku jest to regał jeden jeden jeden. Po zeskanowaniu wszystkich towarów i zatwierdzeniu dokumentu w systemie Futuriti W M S, dokument wydania zewnętrznego w E R P Optima zmienia status na zatwierdzony. Tak przygotowany dokument może być później przekształcony do faktury sprzedaży. Futuriti W M S. Pomagamy rozwiązywać realne problemy zarządzania ruchem produktów w magazynach wysokiego składowania oraz centrach logistycznych.